Mam pytanie, przespałabyś się ze mną za pięćdziesiąt złotych?
Mm, nie no, za dwadzieścia.
Weź, ja potrzebuję tych pieniędzy.
Ty chyba sobie żartujesz.
Wice Piwda czy Real Madryt? Barcelona! Skupy synu.
Tak jest.
A to dobra, to jak będziemy razem, to chociaż jedna będzie inteligentna.
A no widzisz, będziesz taką żonę miał inteligentną.
No ale dobra, poczekaj, bo żona, bo żona to jest za dużo powiedziane, nie? Żeby być żoną, musisz najpierw pewne kryteria tutaj spełnić. E, lubisz być napierdalana?
No.
Nie da się... Ej, ty jeździsz na motorku?
No skuterze.
A jakim?
Eee, na Bercie pięćdziesiątce.
Aha, a ja jeżdżę na twojej mamie.
O ty kurwa silu jebany mały!
A tyle z takiego YouTube'a zarabiasz?
Ile na YouTubie zarabiam?
No, z takich donate'ów. Czy ty w ogóle jakieś odcinki robisz?
Muszę się przyjrzeć. No dzisiaj to jakieś okrągłe zero.
<laughs>
Serce mam złamane.
Reksik cię nie chciał.
Nie, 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 Reksik. Ogólnie zostałam odrzucona ze względu na to, że nie jestem zbytnio wierzącą osobą. Za coś takiego, no nie znasz.
A od kogo? Ale no dobra, ale trzeba było powiedzieć, że przynajmniej na kolano schodzić dobrze, więc...
Jaką masz wadę wzroku?
Minus siedem.
Ej, zdejmij okulary na chwilę.
Nie, bo wtedy będziesz bardzo ładna, zakocham się.
Nie no. Matko. Nie, przysięgam.
Macie lustro w domu?
No, a co?
No bo generalnie szukam inspiracji, potrzebuję lustro, pokażesz?
Nie, nie.
Kurwa, wy wszystko na nie, no to i o czym wy chcecie gadać?
No masz tu lustro i tu masz lustro.
No to musisz wstać, podejść do niego normalnie, pokazać lustro zajebiste.
Nie, pizdy widać, nie lubię wstawać.
Bo co?
Bo mi pizdy widać.
Tak? To ty bardziej pokaż te lustro.
Sorry, jestem szonem, jak powiedział.
Jesteś szonem? Mam B M K. To co w zamian?
Dupy dasz.
Tak? Za B M K dasz dupy?
No patrz, wypięła się. Wypięła.
<laughs> Pokaż, jakbyś robiła lola dzisiaj w nocy.
Zapodasz coś jeszcze? Zapodaj. Mocny.
Ile macie lat, kobiety?
szesnaście.
W porządku, w porządku. Yy, zatwerkujecie?
O, ona lubi.
<laughs> Siema.
Siema. Ty masz streama.
Czemu mam streama?
No bo masz za ładną kamerkę.
A to nie jest kamerka, ja nie mam kamerki.
No nie, no to nie, no.
No ej, serio ci mówię, to jest telefon iPhone szesnaście Pro Max. Patrz, ja ci go kurwa pokażę. Zobacz. Widzisz?
No to... A, czym...
<laughs>
Aż tak głupie nie jesteśmy.
Tak? A ile to dwa plus dwa razy dwa?
Sześć.
Osiem. Dziecko.
<laughs> Takie głupie nie jesteśmy, kurwa.
Czekaj. Dwa plus dwa razy dwa. Dwa razy dwa, cztery, sześć.
A osiem.
Ja ci pokażę coś, coś, kupiłem sobie to ostatnio. Właśnie Milfica ma do mnie przyjechać, czekaj.
Pokaż, no.
Tylko ci muszę, muszę ten... O tak, Milfica!
A! A! O! A!
Ile taka zabaweczka?
Nie wiem.
Cześć.
Cześć. Ej, wiedziałeś o tym, że jak jest odbicie lustrzane, to ma się krzywą mordę?
A dzisiaj tak działa?
No nie widzisz, jaki on krzywy ryj? <laughs>
Siema, Sasza.
Ale tu masz, Jezu, jaki tu masz śliczny naszyjnik, szczerze, przyciągnął moją uwagę.
Yy, dzięki.
No, spoko, spoko. Ile macie lat?
siedemnaście.
O, to już pełnoprawne pełnoletnie kobiety, za niedługo będziecie mogli samochodem jeździć, ja będą kasę, żeby się czuć bezpiecznie na ulicach kobiety. Eee, czym się zajmujecie w życiu?
Paniem. Paniem ruchem.
Tak? Się?
No.
Mamy wspólną pasję. Widzowie, dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o nowo powstającym serwerze, na którym znajdziesz gotowe paczki na serwer, usługi deweloperskie, wiele innowacyjnych skryptów, ełpy, samochody, darmowe paczki i wiele, wiele więcej. Ponadto, jeśli oglądasz ten film i napiszesz do trzydziestego pierwszego szóstego, że jesteś ode mnie, dostaniesz dwadzieścia procent na każdą zakupioną rzecz, którą kupisz na tym Discordzie. Jest to oficjalna współpraca ze mną, więc jeśli kupisz tam skrypty, dostaniesz je do dwudziestu czterech godzin. Zainteresowany? Link zostawię ci w opisie, a zapraszam do odcinka. O ty ruro. Siema. No żartuję, nie do ciebie to było, no do ciebie. Mua!
Ma!
No, ale soczysty.
A mnie ręka boli, Jezus Maria. Z jakimś, z jakimś gościem się ścigałam, on walił k***a, a ja robiłam tak.
Co, co ty kurwa robisz?
I mnie teraz tak boli, Jezu.
Ja pierdolę.
Sasza.
O, cześć. No nie do ciebie, no, nie przecześniaj mnie, jestem opiszonem. A tobie też do małpy dużo nie brakuje.
Dobra, morda się.
Postykamy się paluszkami? A buziaka mi wyślesz? Kurwa, jackpot!
A czym jeździsz?
Rowerem.
Ta?
No.
To fajny sprzęt na rower.
No wiem, bo jeżdżę wyczynowo.
Ty, ale to tak trzy pedały na jednym rowerze?
Nie, ciebie tam nie ma, więc są tylko dwa.
No jak?
No.
To jeździsz bez jednego pedału?
No tak, ja mam dwa, ale z jednym już gadam akurat.
Dwa.
Ej, ale szczerze, mam, mam takie pytanie, kurwa, długo nad tym tekstem myślałeś?
No to razem cztery. <laughs> No.
Jaki ty jesteś zadowolony z tego, nie? To twoja życiówka, kurwa.
Trochę ta. Trochę ta. Jestem zadowolony, żebyś wiedział.
Co za kurwa debil. O, cześć kobieto. Jezu, jaki tu masz ładny naszyjnik. Ja pierdolę, szczerze, kupiłbym to mojej kobiecie identyczny. Taką kurwa motorówę zajebał. Ach.
Siema.
Ej, czy jak kobieta kręci dupą, to jest prostytutką?
Nie.
To zakręć dupą.
Nie.
<laughs> Co uważasz?
Ej, uważam, że jestem...
No mów, mów.
No uważam, że jestem zajebista.
Kurwa, też tak uważam, ty. Zajebiście jesteśmy?
No.
Przeliczymy się.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, ale mam pytanie, bo tu masz kolczyk w języku, nie?
No.
Masz chłopaka?
Nie.
A miałaś?
No, kiedyś miałam.
Ale jak miałeś kolczyk w języku?
Chodzi o loda, tak?
Kurwa, nie dość, że ładna, to jeszcze inteligentna, normalnie jackpot. <laughs>
Tak, jest lepiej.
Sprawdzimy?
Ponoć.
<laughs>
Ale ja już wiem.
No ale ja nie wiem. Ale fajne to masz, ty.
Co mam?
To, ten, ten, te kurwa szparagi.
Jakie szparagi?
No te na ścianie takie fioletowe.
Te?
No.
Mam nawet drabinę w pokoju, stary.
Wchodzi drabina w pokoju.
Nie wiem, dobrze się z nią bawię dzisiaj.
Tak? Pokaż, co jej robisz, klepnij ją tak w dupalawy.
A nie, ja, ja to robię tak, wiesz? Tak o.
Nie poderwałem cię na garnitur?
Nie.
A czyli wolisz patusów?
Mhm.
Mam techa.
Nie, nie taki, nie taki yy, stan patusa.
To, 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 to czym się k***a patus identyfikuje?
No nie wiem, no zachowaniem.
U, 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 kurwa, co masz problem, kurwa? Co się kurwa, kurwa?
Jeju, mamo, proszę pomocy.
Kurwa, z ryja mi wyleciało. Wyślij buziaka. No i zajebiście, widzisz, dostałem. A jak, jak się przyjmowało?
No musisz tak złapać, tak wiesz, tak, tak.
Mua!
Jakie tu szmaty siedzą.
No racja, stary, same kurwy.
No zamknij ryj, frajerze, bo będzie...
Zamknij pizdę kondonie jebanym ci naszą do ryja, kurwa, byś myślał, że złoty deszcz pada, człowieku.
Hej.
Jakiś latynoski?
Nie, <laughs> weź mi zostaw.
Ty wyglądasz w sumie jak taka jakaś Tajlandka albo latynoska, coś, coś ten.
Tajki mają skośne oczy.
Nie, nie wszystkie.
Większość, dziewięćdziesiąt procent.
Niektóre mają cipy na przykład skośne. <laughs> Stringi to autostrada główna do cipy ponoć.
Żegnam się z tobą.
<laughs> Trzymaj się.
Żegnam się, pa pa.
Cześć, cześć.